Cześć, witajcie. Adek z tej strony, witam Was bardzo serdecznie z targów AgroTech Minikowo. Dzisiaj niedziela, powoli już się zbieramy, kończymy. Podsumowanie krótkie. Pokażę Wam, co prezentowaliśmy, co było w naszej ofercie targowej i co będziecie mogli też zobaczyć u nas na placu, ponieważ te maszyny będą wracać do nas, które są za mną, więc serdecznie zapraszam na Kujawską 11 do Agropolu Zakrzewo. Chętnych, zainteresowanych, którzy byli u nas, proszę o telefony oraz do odwiedzin naszego punktu. Nasze stoisko targowe było jednym z większych tutaj na Agrotech Minikowie. Wystawialiśmy się z maszynami marki Pronar. Tutaj trzy takie eleganckie maszyny. Pronar PT612, przyczepa o ładowności 12 000 kg. Herkules 14 N621/1, taki potężny rozrzutnik. Pronar T669/1, taka olbrzymia przyczepa, tandem z skrętną osią. Te maszyny będą wracać do nas. Co tutaj dalej Wam pokazać, z czym się wystawialiśmy? RCW 60H marki Unia, podpięte pod HSX 140 od marki Zetor. Tuż obok nowość Proxima HS120 Stage 5 z nowym silnikiem Deutz AG o pojemności 3,6 litra. Coraz popularniejszy w naszej ofercie opryskiwacz Unia Egret 3021. Koparka, nowość w naszej ofercie marki Sunward. Jeśli ktoś poszukuje tego typu sprzętów, od niedawna może zakupić w Agropolu Zakrzewo tego typu koparki. Oferta jest bardzo szeroka, więc zapraszam do zainteresowania się, odwiedzenia strony producenta, jak i również telefonu tutaj do nas, do biura. Udzielimy szczegółowych informacji na temat tych sprzętów. Niedługo też pojawi się prezentacja tej mini koparki, więc obserwujcie, subskrybujcie kanał Mów mi Adek w serwisie YouTube. Idziemy dalej, tutaj powoli się zaczynamy zbierać, więc pokażę Wam wszystko, co tu mieliśmy. Poznaniak 510/3, odświeżony siewnik mechaniczny od marki Unia, który został zagregowany z Zetorem Majorem CL80, jednym z najpopularniejszych ciągników na rynku polskim.
Oprócz ciągników marki Zetor, nowość w naszej ofercie, czyli ciągniki Kioti. Wystawiliśmy chyba najpopularniejsze w ofercie, jak i również najpopularniejsze w naszym regionie mocowo traktory. Zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o RX 7330 i HX 1201. Tego typu ciągniki najczęściej sprzedają się tutaj u nas w Agropolu, jeśli chodzi o markę Zetor. Mówię tutaj o mocy i gabarycie, więc jeśli szukacie jakiejś alternatywy do innych producentów, do marki Zetor, to tutaj mamy takie eleganckie Koreańczyki. Potrzebujecie szczegółowych informacji, są filmy u mnie na YouTubie lub też zapraszam do kontaktu telefonicznego czy mailowego, udzielimy szczegółowych informacji, a jeżeli jesteście z innych regionów, poszukajcie odpowiedniego najbliższego dealera. Kolejna marka Maschio Gaspardo. Wystawialiśmy się z siewnikiem Dama nabudowanym, mechanicznym, siewnikiem punktowym Maga oraz popularnym w naszej ofercie pługiem dłutowym Attila 300/7 na hydraulice. Bardzo popularna w Agropolu Zakrzewo marka Talex. Często wybierana przez klientów kosiarka Optica 280 o szerokości 2,8 metra. Oprócz tego z marki Talex zgrabiarka Spider 360. Uniwersalny sprzęt dla małych gospodarstw. No i tutaj coś, czego nie mieliśmy u nas na placu jeszcze, albo nie zauważyłem, czyli Leo 320 Professional, czyli najszersza kosiarka bijakowa, najszerszy mulcher w ofercie marki Talex. U nas przeważnie sprzedają się Leopardy 280, mamy ich mnóstwo na stanie. Jeżeli ktoś obserwuje, ogląda mój kanał na bieżąco, ten wie, że tych sprzętów jest u nas mnóstwo. Tak samo jeśli chodzi o sprzedaż Wicher 4,5 metra. I ogólnie z agregatów właśnie Wicher jest najczęściej wybierany. Tutaj mamy markę Expom Krośniewice. Ciężki agregat, dobrze wykonany, w nowym malowaniu, z nowym logiem marki. Wiem, to są mało istotne rzeczy, ale cieszy to oko. Sprzęt, który u nas nie jest spotykany na placu, ale jest w ofercie marki Expom Krośniewice. To tutaj mamy taki elegancki pielnik, który nawet ma podsiewacz poplonów. Expom Flex.
Może ktoś z Was potrzebuje, może ktoś z Was szuka, może nasza oferta będzie atrakcyjna, przez to trafi do nas na plac, a później do kogoś z Was na podwórko. Nowość, którą chyba już w tamtym roku też pokazywałem, która jeszcze się nie przyjęła w ofercie, ale jest, czyli nowe talerzówki Rex o szerokim rozstawie talerzy, o potężnej konstrukcji. Tutaj mamy 4,5 metrową talerzówkę z talerzami 560. Ciągnik, jaki jest potrzebny, to około 140 koni mechanicznych, waga 4000 kg niespełna. Fox XL od marki Expom. Też sprzęt, który nie występuje u nas na placu, którego nie pokazuję Wam, bo go nie mamy, ale jest w ofercie. I tak samo jak przy pielniku, jeżeli ktoś jest zainteresowany, szuka i nasza oferta będzie dla Was atrakcyjna, zawsze ten sprzęt może się pojawić. Kolejny sprzęt z Expomu to Ajax Trio. Znacie go u nas z placu, często wybierany przez klientów. Agregat bezorkowy. Mamy tutaj trzy sekcje uprawiające, trzy rzędy łap, talerze oraz bardzo dobrej jakości wał. Tutaj już mamy troszeczkę koni potrzebnych, zapotrzebowania, te minimum 150 i ciągnik sześciocylindrowy musi być. Szczegółowych informacji oraz oferty, wiadomo, udzieli Wam biuro. No i tutaj mamy też wał uprawowy Tytan Plus, który też często się u nas sprzedaje. No i taka wisienka na torcie. Marka, która u nas rzadko na placu występuje, ale jest w naszej ofercie i naprawdę ma rewelacyjne sprzęty dla hodowców. To marka Adra. Szczegółowych informacji na temat oferty udzielą standardowo nasi handlowcy. No i tak wyglądało nasze stoisko na targach AgroTech Minikowo 2023. Dobrze, moi drodzy, wszystko Wam pokazałem, co mieliśmy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję wszystkim, którzy odwiedzili nasze stoisko na targach AgroTech Minikowo. No i zainteresowanych kupnem sprzętów, modernizacją zapraszam do kontaktu po targach, w szczególności do odwiedzin naszej placówki. Najlepiej usiąść sobie przy kawce, porozmawiać i kupić odpowiedni dla siebie sprzęt. Dziękuję, pozdrawiam.